Zobaczcie, że o bogaczu nic więcej nie jest powiedziane, tylko to, że się ubierał w purpurę i bisior. No jeszcze jest to, że się dzień w dzień świetnie bawił. Ale to, co go identyfikuje, to jest jego strój. Wasze szaty nie są purpurowe póki co, ale może się okazać, że są, tak jak ta szata bogacza, barierą między wami a ludźmi. Ta szata go wyróżniała i to właśnie w taki sposób, nie? Że oczom wszystkich, ale już najbardziej owego Łazarza, bogacz się jawił jako ktoś zupełnie z innego świata, zupełnie nieosiągalny, bez możliwości nawiązania wręcz relacji. To jest przerażające, ale można tak traktować sutannę czy habit, strój duchowny. Można tak traktować. Nie jako znak, który zaprasza do siebie, ale jako znak, który cię oddziela od innych. Już nie jestem taki, jak wszyscy pozostali.